Wiadomo, no, obwód musi się zamykać gdzieś tutaj, gdzie ma styk z obudową aluminiową, bo prąd z ogniwa tutaj leci od razu z plusa, z minusa leci tutaj po obudowie, tutaj przez gwint i przez tutaj, po, no a ogólnie jakby masa była podłączona. Nie wiem, da się jeszcze tutaj coś ukruszyć. Mogę szturchać kamerkę, także wybaczcie mi. Nie, kompletnie nie mam pomysłu. Nie wiem, czy da się tu bardziej wciągnąć te kable. Nie da się bardziej. I tak wiązka była dosyć ładna, długa, bo tyle kabla. No, łap ostrość, łap, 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 łap. Na jednym punkcie teraz. Dioda. Zimny lód. Całkiem odpadło, dlatego nie świeciło. Ale diody da się wykorzystać jeszcze. Ten włącznik. Latarka świeci. No, taki nietypowy materiał dzisiaj. Hmm, plastik, fantastic. Też się dało podwadzić. Hmm. I tutaj już mam też jedną podpowiedź.
Na temat tego, że prawdopodobnie ten przycisk trzeba... A nie. Ładnie, ładnie, ładnie. Może, może coś jeszcze pokombinujemy z nim. No wiadomo, jeśli ktoś to złożył, to musiało być zrobione tak, żeby dało się też rozłożyć. No chyba że było zaklejone klejem. Są też takie przypadki. Producent nie chce, żeby ktoś zaglądał. Nawet on potem ma problem z naprawą. Z tego względu, że wszystko jest zapierdzielone klejem. Zazwyczaj kleje puszczają pod temperaturą albo pod rozpuszczalnikami. No ale to by było na tyle. Ja sobie to jeszcze przytnę. Także niewykluczone, żeby wy-, wykręcić pewien element, będzie trzeba odlutować przycisk. Tak, też biorę taki wariant pod uwagę, żeby wyciągnąć tą tuleję od przycisku tutaj właśnie. Ale więcej nie kombinuję. Także ekstremalny tear downing albo sekcja zwłok, jak wolicie. Dzięki za oglądanie. Łapka w górę, kciuki, dajcie suba, bo zbieram. Będzie więcej takich filmów. Trzymajcie się. Hej.